Patrzcie, wszyscy ludzie sobie przychodzą tutaj, a przystanek jest tutaj. Nie rozumiem. Ekstraktor składników odżywczych. Ja nie noszę. Wow. Jesteś przekonana do tego?
Absolutnie nie.
Czemu? Serce tribuleta. Sześcioramienne opatentowane cios ostrze.
Opatentowane ostrze.
Brzmi tribulet.
To zmieli zachowuje wszystkie wartości odżywcze.
<laughs> Idealnie. Tylko tu. <laughs> Papa hoteliku. Nie będę tęsknić.
Ja też nie.
Cztery nieodebrane połączenia. Nie działa. Yep. Idę odwiedzić nowe biuro LifeTube'a. Nie mam pojęcia gdzie, ale w tym hotelu spałem, w tym hotelu spałem, a ten był trzy gwiazdki i był za drogi. Ale mówię wam, dlaczego tak narzekaliśmy na ten hotel nasz. W tamtym hotelu, nawet jednogwiazdkowym, łóżka, poduszki były o wiele wygodniejsze. Co z tego, że to wyglądało trochę jak taki akademik. Więc myślę, że następnym razem nie ma co brać żadnych Golden Tulipów, trzeba po prostu znanego, dobrego Atosa, Portosa albo Domeistosa, nie wiem jak się nazywa. Jestem w Gąszczu, dzisiaj odwiedzam biuro nowe, dlatego jest tak dużo zieleni.
Czyje biuro? A, dobrze.
Pokazałem! Jest Michał z nami i tak sobie siedzimy, za niedługo będzie trzeba wyruszyć na plan.
Siema.
Jestem Justyna. Remonty nie tylko w Krakowie są, także w Warszawie, ale wieje. To jest test, czy mikrofon działa dobrze. Będziemy jechać niebieską szczałą. To jest samochód z najpiękniejszym kolorem, jaki istnieje. Patrzcie na to, to jest najdłuższa ściana z graffiti w całej Warszawie. Tego się dowiedziałem. I ona się tam ciągnie ultra daleko do przodu. I co najlepsze, ona tam za nami się ciągnie. O, tak daleko. Piękne chmury dzisiaj nad Warszawą, piękne. To wygląda jak Angry Birds, a nie jak co tam wy mówiliście.
Co mówiliśmy?
Yy,
Nic nie mówiliśmy.
Co mówiliśmy? Nic nie mówiłem.
oni mówili, że ta chmura wygląda jak...
Chcesz batonika?
I znów wróciliśmy do studia. Ja potrzebuję się troszeczkę ogarnąć i za chwilę na plan ujęcia i będzie fajnie. Świeżo wyprasowana koszula, podpisana. Na planie mamy takiego busika, w którym mamy przepyszne jedzonko.
To jest krawężnik, na którym siądę. Jestem na planie. Patrz kotu, jak jestem gorący. Jestem gorący, że aż powietrze jest różnej gęstości dookoła mnie. Ale ty jesteś gorąca. <laughs> Powiem wam, porąbana akcja, żeby zdążyć tutaj, ale to wam opowiem. Wow! To jest ostatni podciąg do Krakowa dzisiaj. Kolejny byłby o piątej czterdzieści pięć. Masakra. Złapałem ostatnie ujęcie. Się pytam, jest okej? Oni, dobra, jest okej. Biegłem, zdjąłem z siebie koszulę. Od razu zamówiłem tylko Ubera i, i jazda. Następna stacja Kraków. Zapasu mieliśmy dwie minuty. <laughs> Z całego dnia. Skończyliśmy plan o godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej czterdzieści około.
Tak.
Mamy dwudziestą drugą czternaście.
Dokładnie dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy.
Tak, jedziemy do Krakowa. Dzień dobry, Kraków. Mamy godzinę pierwszą w nocy, osiemnaście stopni.
Dobry wieczór.
Puściutko na dworcu. Dojechaliśmy. I S O pięć tysięcy, jedna sześćdziesiąta, F dwa osiem. Że jak się zbliża, to to I S O wypiernicza w góry. O, jaki fajny motor. Oj, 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 oj. To jest... Kto to?
No, kto to?
Jest bardzo późno. Mam pełno makijażu jeszcze na twarzy, co zapewne jest, o, widoczne. Moje włosy miejscami są tak sztywne, że mógłbym nimi zarysować ścianę, ale fajnie było. Chodzi o to, że dzisiaj mieliśmy straszliwy kociokwik. Ja bym chciał nagrywać vlogi. Ja niejednokrotnie się zastanawiałem, kiedy mogę coś nagrać. Ale czy w tym vlogu było coś takiego mega ultra ciekawego, co mogło zaciekawić? No nie bardzo, dlatego że jak byliśmy na planie i mieliśmy robić nawet zdjęcia do socialek, no to nie było na to czasu. Dlaczego? Bo wszystko jest ułożone. A oprócz tego, że jest ułożone, to wiadomo, że się niektóre segmenty przedłużają, więc nawet wbicie na zdjęcie, żeby zrobić sobie do socialek, to była kwestia prawie że niewykonalna. W końcu udało nam się wbić, jak były sprawdzone tam próby przy podkładce takiej reżyserskiej, w sensie surowo pocięty materiał, bo tam praca wygląda zupełnie inaczej niż ja na przykład nagrywam, bo jest i operator kamery, i reżyser pierwszy, reżyser drugi, yy, mamy parę osób, które się zajmują oświetleniem, ogarnianiem planu i ogarnianiem wszystkiego. To jest dosyć ciekawym rozwiązaniem, bo podgląd ma jeden reżyser u siebie, drugi jest na planie, ktoś, kto montuje w media encoderze.
Jest jeszcze dźwiękowiec.
Pamiętaj.
Tak, jest dźwiękowiec, nie tylko dźwiękowiec, ale człowiek, który też ma ze sobą kijek z mikrofonem, żeby mieć na podkładkę.
Ale dzisiaj, dzisiaj właśnie pan, który monitoruje, jak się suwaki dźwięku e, poruszają, powiedział, że się zafafloniłeś <laughs> i że trzeba powtórzyć, bo widział to na suwakach, że się zafafloniłeś.
Profesjonalne określenie zafafleniłeś, czy jak ja mówię zafafluftach? Nie, ja jestem tak...
No podobne, coś takiego, takie właśnie słowo. No nie wiem, czy dobrze powtórzyłam, ale właśnie takie słowo. Zafafloniłeś, zafaflutasz. No.
No, ja też nie łapałem na przykład ujęć z planu, bo to tak nie bardzo trochę, tam jest parę dziesiąt osób różnych i głupio by mi było każdego pytać o zgodę, żeby udostępnić wizerunek, bo to wiecie, już takie rzeczy tego wymagają w pewnym stopniu. A zresztą to jest też takie pokazywanie kogoś przy jego pracy, więc to jest tak, każdy chce być skupiony na tej swojej pracy. Mimo wszystko mam nadzieję, że jakaś taka forma prostych vlogów się przyjmie i będę mógł się z wami czymkolwiek podzielić. Ja jako takie swoje podsumowanie chciałem powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że się udało, że udało nam się tak zdziałać, że dzisiaj się położę spać u siebie na podłodze, a niekoniecznie w łóżku w hotelu. I cóż, no jutrzejszy dzień to znowu to samo co zawsze, po prostu trzeba będzie dalej pracować. Ja będę cały czas ogarniać ten aparat, będę się starać nadrobić to, czego jeszcze w nim nie rozumiem i będę się starał jakimiś takimi swoimi drobnymi przemyśleniami dzielić. Może to troszeczkę pokaże, dlaczego czasami te odcinki się pojawiają trochę z opóźnieniem, trochę będę mógł więcej pokazać, trochę więcej zdradzić, chciałbym też postreamować, ale czasami jest zbyt dużo różnych innych rzeczy, żeby móc to wszystko zrobić, ale bardzo pozytywnie tego typu doświadczenia jak dzisiaj. Tak czy siak, widzimy się, myślę, jutro, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dawajcie znać, jak wam się podoba obraz i dźwięk z tego aparatu, czy wszystko jest ok, bo ja jak widzę autofokusa, to po prostu się mega cieszę, że to po prostu działa w porównaniu do G siedem X, jak wcześniej nagrywałem. Nie jest to tak wygodny i ergonomiczny aparat, myślę, że zrobię na jego temat materiał i troszeczkę porównam jeden z drugim, a do tego na pewno potrzebuję ujęć, a między innymi takie ujęcie się w tym momencie udaje mi złapać. W ogóle zanim będzie ostatnie ujęcie mnie mocno zblazowanego, tak sobie siadłem z Dagmarą i rozmawiamy na temat całego tego planu i jak to wszystko wygląda. To jest tak, jak się nagrywa samemu na YouTube, albo tak jak w tym momencie rozmawiam sobie z wami w bardzo luźny sposób, no to ja mam aparat na wyciągnięciu ręki, popełnię jakiś błąd, to mogę zawsze, w każdej chwili powiedzieć, o, jeszcze raz sobie nagrywam. Natomiast ostatnia scena, jaką kręciłem, w takiej odległości, jak jest Dagmara ode mnie, no to jak wyciągnij rękę, to się jesteśmy w stanie złapać. To w tej odległości dziesięć osób, naliczyłem tyle, może było więcej, może było mniej o dwie osoby, wszyscy się patrzą na mnie. Operator kamery spogląda na swój ekranik, jest reżyser, który mi praktycznie spogląda w oczy, żeby widzieć w rzeczywistości. Osoba, która Spogląda na to, czy wszystko jest ok ze światłem i jest odpowiedzialna za ustawienie świateł. Jak coś, to tylko przez radio daje znać, że ej, z dziewiętnastki ściągnijmy trochę. Albo na zasadzie ty kontur to, tamto. Wielka blenda jest przede mną, która oświetla mi na przykład twarz. Taka ogromna blenda, dwa na dwa czy tam trzy na trzy metry nawet, bo to było znacznie wyżej, niżej, a znacznie szerzej niż byłem w stanie ręce rozłożyć. Oprócz tego jeszcze jest osoba, która, przynajmniej w tym ostatnim ujęciu, która kuca, jak jest kamera, to kuca pod kamerą y, obok i trzyma na przykład kawałek takiej styropianowej pianki, którą odbija światło. Część światła, które pada na mnie główną, odbija główne, to odbija od sp- <laughs>
<laughs> Gówno. Ale ja zauważyłam, że ziemniak bardzo często musicie się przysłuchać na niektórych materiałach u niego na kanale, bo ziemniak jak czasem mówi, że coś jest główne, to czasem potrafi powiedzieć główne. I to czasami słychać.
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze? Ja na języku polskim miałem tak ciętego, fajnego yy, swego nauczyciela, który zawsze mnie nazywał w jakiś dziwny sposób. Ja byłem uczeń lata ła z francuskiego, <clears throat> a różnie się śmiał ze mnie, bo kiedyś było pytanie na temat Biblii, yy, księgi tam tej Genesis, to jest Księga Rodzaju, wydaje mi się. I nie pamiętałem słowa jakiegoś, yy, znaczy imienia którejś z postaci i mi tak mówi, hmm, a oglądasz czasem wiadomości? Ja tak, no, tak nie bardzo. No ale chyba znasz taką sytuację. Pustynia, ciepło jest, helikoptery latają, stan wojenny taki tam jest, tak. Coś takiego nie chcę przekręcić, żeby nie umniejszyć tego, w jaki elegancki i elegancki sposób on to powiedział. No i tak mi podpowiadał mm, nazwą państwa. Ja tak pewe, pewien siebie mówię, Irak. On w śmiech, sala w śmiech. A ja kurczę taki nieuk z polskiego, zastanawiam się, co zrobiłem źle. Okazało się, że tak, oczywiście, tyle samo liter, czy podobna ilość, ale chodziło o Iran, nie Irak.
Ale dużo osób myli Irak z Iranem. Ja, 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 ja też potrafię pomylić, niestety.
A mi chodziło o imię biblijne i to, było, to była taka totalna masakra. Mniejsza to anegdotek na temat mojego nauczyciela to można byłoby dużo opowiadać. Natomiast ja chcę jeszcze wrócić do tego światła, więc mamy kogoś, kto trzyma tutaj światło. Mamy osobę, która ma szmatkę, która przeciera telefon w trakcie ujęć, żeby nie był upalcowany tu, tam. Ja muszę dbać o to, żeby mi się wyświetlał zielony kolor na ekranie, żeby można było cokolwiek sobie podłożyć na ten ekran, żeby łatwo to było skluczować, łatwo trakować i tak dalej. Muszę być co do centymetra ustawiony w kadrze, nie tak jak tutaj sobie siedzę, tak, trochę ucinam sobie głowy i nie ma żadnego problemu. Tam muszę być idealnie ułożony. Jeżeli mi jakikolwiek włos odstaje, to przychodzi pani, nie chcę zmieni- zmienić nazwy stanowiska, ale
No przychodzi pani i ci poprawia, tak samo jak jest yy, ziemniak, masz zmarszczkę już od makijażu, bo muszą go tam pomalować, to jak już widać, że ten makijaż nie jest zupełnie świeży, albo gdzieś mu się tam nosek świeci, no to od razu puderek i w ogóle wszystko. Także ziemniak jest taką laleczką trochę.
jestem wypacynkowany mocno. Ale co więcej, ktoś się spoci na planie, bo tam jest gorąco, to jest tak, jest zbudowany, zbudowany salon, na górze jest blenda czarna, żeby ten głos się nie rozchodził w dziwaczny sposób. Wszystkie lampy widzieliście na ujęciu, one mocno grzeją, więc po prostu jest w środku, całej hali jest gorąco, a tam w środku to jest po prostu Piekło. Jeszcze dzisiaj miałem takie ujęcie, że musiałem klęczeć w jednym momencie, to myślałem, że mi nogi odpadną, ale wracając do osób. Mamy jeszcze osobę, która się zajmuje jakimś tam o, dźwiękiem, styczką, jeszcze jedna osoba się tam przypatruje, jest dźwiękowiec, który czasami jest na planie lub nie, który spogląda, czy czasami mikrofon gdzieś tam nie wystaje spod koszuli, jeszcze się coś przygląda.
Jest mnóstwo, mnóstwo osób i każdy ma swoje zadanie, ale tych osób jest naprawdę niesamowita ilość. Ja będąc tam pierwszy raz w życiu sobie nie, nie pomyślałabym, że tak dużo osób pracuje przy takiej jednej reklamie, po prostu.
Jeszcze jest jedna rzecz. Jest od razu podgląd na ekranie, na który spogląda reżyser pierwszy, bo drugi jest na planie. Obok reżysera jest miejsce dla operatora, gdzie obgadują kwestie kadru i inne rzeczy, a później operator wraca na plan. W drugim rzędzie siedzą różne osoby od strony technicznej, nietechnicznej. W trzecim najczęściej są właśnie trzy panie stylistki, jedna, która się zajmuje fryzurą, jest odpowiedzialna za to, żeby na przykład jak odstaje jakiś włosek, to po prostu przyjść lakierem, wypacynkować, dlatego mam takie sztywne włosy. Dzisiaj nie aż tak bardzo, bo na paście mocniejsze miałem złapane, a głównie grzywka była złapana, która y, weźmie grzebyczkiem, uklepie odpowiednio, posma- popsika. Jest pani, która właśnie jest od makijażu, jest pani jeszcze jedna od makijażu, więc każdy musi spoglądać. Oprócz tego mamy dwie osoby przy komputerze, które układają ten cały materiał, później wyświetlają to do monitora, który jest w zupełnie innej części całej tej hali, w pokoju, gdzie parę osób kolejnych spogląda na, na ten film, więc jest pan, który się zajmuje tylko kwestią ubrań, strojów, jest pan od rekwizytów, jest po prostu pff, czacha dymi i to, co się robi na YouTubie, to jak powstają filmy na YouTubie. Mimo że mi się strasznie podobają filmy na YouTubie ze względu właśnie na prostszą formę, to to jest absolutnie nic przy tym, co się dzieje na takim planie. Jak ujęcie, które trwa pięć sek- pięć sekund, to przesadzam. Czasami cała reklama trwa piętnaście sekund czy trzydzieści, bo są różne wersje. To tam jedno ujęcie trwające na przykład cztery sekundy. Czasami się nagrywa godzinę, półtorej. Są od razu namalowane wszystkie kadry. Jak widzicie reklamę, widzicie kadry, to one kiedyś były w postaci rysunków koncepcyjnych. W momencie, jak się wszystko układa, ktoś tam tylko przeczyta tekst, podkłada się pod to obrazki i to wszystko się wypełnia, żeby oglądać później całość, czy wszystko się ładnie klei. Kwestia ułożenia nawet ręki. Ja, jak na przykład podaję telefon, to ja muszę mieć ułożoną rękę w odpowiednim miejscu i to nie jest tak, że ja zapamiętuję, bo weź za każdym razem, jak się lekko przesuniesz, podaj tak rękę, żeby o, załóżmy taka metróweczka, żeby ona była widoczna i żeby z kolejnym ujęciem, które jest z drugiej strony, wszystko dobrze pasowało. Ja dzisiaj miałem statyw podłożony z wyciągniętym ramieniem, gdzie ja czułem, że podnoszę telefon, jak go podaję taką swoją łódeczką jak zwykle, to dojeżdżałem w ten sposób, żeby poczuć guzikiem od swojej koszuli, nie od mankietu, tylko tam wyżej, że tym guzikiem muszę dotknąć tej metalowej części na samej końcówce i muszę mieć rękę na płasko, to wtedy idealnie wejdzie to w ujęciu i później rzeczywiście widać, że te różnice są spore. A wcześniej jak podawałem, bo nagrywałem wcześniej ujęcie, gdzie podaję właśnie tej z trzeciej osoby, też ja miałem na Bezprzewodowym podglądzie, tylko patrzyłem kątem oka na bok, jak reżyser trzymał swój podgląd. Dobra, w tym miejscu, okej, cofam rękę, jest kamera, piknięcie, czyli że się nagrywa. Najpierw jest cisza, albo odwrotnie, już nie pamiętam.
Jest cisza, kamera i akcja.
Tak, jest cisza, jak ktoś jeszcze coś szemra, to jest od razu cisza,
I wszyscy ś, ś, ś. <laughs>
kamera, pik, akcja.
A jak ziemniak się pomyli, to nie robi tak, że od razu się powtarza, tylko stop, cięcie, cięcie i jeszcze raz. Wszyscy nagle z powrotem rozmawiają i potem znowu cisza. <laughs> I za każdym razem jest dokładnie to samo.
Bo każdy ruch kamery jest dokładnie zaplanowany. Jak się przyglądniecie tym ujęciom, jakie już powstają w gotowym, finalnym produkcie, to wtedy każdy ten ruch jest zaplanowany, są różne testy. W ogóle to jest tak, że na przykład ja bardzo lubię być od samego początku do końca, co jest też mocno wykańczające pod względem po prostu grzania się i tak dalej, ale ja mam inny wzrost, inne proporcje, więc ja lubię i tak stanąć, ale tak to pod wszystkich aktorów ktoś z planu po prostu staje w miejscu, dopasowuje swoją w miarę wysokość i czeka, aż się <coughs> ustawi wszystkie oświetlenie i inne tam takie rzeczy na niego. Natomiast ja wolę stanąć w takim miejscu, żeby już całe to oświetlenie i inne rzeczy, żeby już później nie było poprawek, było na mnie, żeby też ułatwić im pracę, całej ekipie. Wolę sobie wytrwać, mimo że to jest takie bardzo przyjemne, że ktoś inny może stanąć za mnie, bo to ja się wtedy czuję tak jak taki król, za którego ktoś nawet, no, w jedno miejsce się nie da, bo król tam zawsze piechotą chodzi. Boże, ale gadam. Ale mam nadzieję, że to jest dla was w jakikolwiek sposób ciekawe.
To, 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 ja, to ja mogę tylko powiedzieć coś totalnie z innej beczki, jeśli ktoś wie, o co chodzi z bąbelkiem. Mam nadzieję, że część z was wie. To Michał też ma takiego samego dosłownie bąbelka u siebie, tylko nie jest wyrysowany tak jak mój. Ale jak zobaczyłam, to było takie on też ma bąbelka! A Michał i też ma bąbelka, ale Michał nie wiedział, o co chodzi z moim bąbelkiem, więc musieliśmy chwilę porozmawiać i dogadać się, o co chodzi z bąbelkiem. Ale też nazwał go bąbelek.
Ja natomiast, jak już jestem, wiadomo, ustawiony, mam ustawione wszystkie ruchy, które mam dokładnie wykonać, to robimy sobie wariant. Jak znajdziemy taki dubelek, który dobrze pasuje, to robi się dubelek ten reżyserski, jak to oni nazywają, co jest bardzo fajne. I też tak zacząłem taką nomenklaturę.
Są próby jeszcze najpierw bez kamery, potem z kamerą, potem są duble i, i potem różne inne wersje tego wszystkiego, więc to naprawdę się wydaje, że to jest trzy sekundy, ale to trwa naprawdę długo.
I jak już mamy złapany dubel, który pasuje, który jest dobrze, dopracowaliśmy tempo, to w jaki sposób ja to mam mówić, to wtedy dobra, robimy sobie taki reżyserski. Ja często jak nagrywam swoje materiały, to mówię, hmm, dobra, jeszcze robimy sobie reżyserskiego dubelka, żeby po prostu w czasie montażu mieć możliwość wyboru, czy ten, czy ten bardziej pasuje. A po tym jak się to złapie, podłoży się i patrzy się, jak timingi wypadają, to się robi jeszcze jakiś inny wariant, a tutaj z jakimś podskokiem, tutaj z jakimś ruchem, takim, takim, żeby potem mieć możliwość wyboru tego, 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 żeby mógł zaproponować takie, takie rozwiązanie.
Ale też co jest ciekawe, Na przykład jest określony czas na dane ujęcie, więc jak na przykład ziemniak coś mówił i mówił to za wolno i na przykład wychodziło o sekundę dłużej, no to już trzeba było to wszystko poprawić, żeby tak dopasować i jego ruchy, ruchy kamery i to, jak on mówi, żeby wychodziło idealnie tyle sekund, ile jest zaplanowanych, bo nie może być o sekundę dłużej.
Tak, więc dlatego ja często w tych materiałach ja po prostu strzelam, po prostu mówię bardzo, bardzo szybko i często długo jeszcze w garderobie ja sobie powtarzam teksty, żeby dokładnie wiedzieć, jak mam ustawić usta, żeby wszystko było ładne, klarowne, czyste, zrozumiałe i żeby nie fefluchtać, a i tak się człowiek myli. Ale ja się czasami, zwłaszcza dzisiaj przy takim zmęczeniu, czuję zbyt luźno tam na planie. Jak mówiłem o tym, czy nie?
Nie wiem, nie pamiętam.
Jak czasami na przykład zaskrzypi jeszcze mikrofalówka, a ja już zacznę mówić, to sam mówię, nie, słuchajcie, krótkofalówka.
Mikrofalówka?
Yy, nie, słuchajcie, ja się wstrzeliłem jeszcze w krótkofalówkę i tak wszyscy zdziwieni, bo nie są przyzwyczajeni też do tego, że ktoś zwraca uwagę na takie rzeczy, że sam się na przykład pomylił, ale myślę, że to nie jest problem, bo tych pomyłek nie ma dużo, ale zawsze jakieś się zdarzają. Później dostaję pięć procent szybciej, dobra, okej. Jakbyś tak dziesięć procent szybciej to zrobił, byłoby spoko. Dobra, dobra, tutaj za szybko, tutaj troszeczkę wolniej. Dobra, teraz spróbuj to zagrać jak taki, wiesz, mm, i podany jest jakiś przykład. Później, dobra, za mocno się pokierowałem. Spróbuj tak, wiesz, na sam koniec na przykład trochę uśmiechu czy czegoś i to się okazuje, że przy takim wypracowywaniu ujęcia, te kolejne ujęcia bardzo mocno się różnią od siebie, więc to takie dodatkowe zajęcia z aktorstwa. Dobra, lecimy do outro, bo wyszło strasznie długo, ale mam nadzieję, że wam się podobają albo spodobają takie moje pogadankowe materiały, bo może jakieś przemyślenia ciekawe się z tego pojawią. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. A, poprzedni odcinek i cześć!